Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, Świętego Jana. E, imieniny dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli jak Świętego Jania, to opad świętojański, komunikat sadowniczy ten drzewiasty. Faktycznie z drzew się zaczęło sypać, co niektórzy się przerażają nawet jak bardzo, ale może akurat wyjdzie tak, jak ma wyjść, natomiast zawsze to budzi na nas negatywne wrażenie. Jak się nie sypie, to też się boimy, bo <laughs> pytanie, jakiej wielkości będą owoce. Tak czy inaczej, no zawsze ich szkoda, bo są coraz większe. No i poczekajmy, może dobrze będzie. Bardziej bym się martwił tym, że owoce pękają na drzewach. To dotyczy dojrzewających choćby czereśni, których generalnie zbyt dużo i tak nie ma, ale to dotyczy także innych gatunków, gdzie te pęknięcia już zaczynają mieć miejsce, a przecież mamy już te pęknięcia z czasów pom-, takich pomrozowych, języki, e, obrączki, więc dużo owoców jest jeszcze w takich, które nam się niekoniecznie podoba. Do tego dorzucamy jeszcze grady. Trochę odpadnie. Jak dołączymy do tego opad czerwcowy, to faktycznie redukuje się nam ta troszeczkę ilość. No ale dzisiaj chyba nie o tym, tylko o tym, co trzeba jeszcze zrobić. Będziemy przechodzić w, w rzadsze komunikaty, pewnie w lipcu, pewnie co dwa tygodnie, a już nie co tydzień, chyba że będą takie naprawdę zawirowania, czy to pogodowe, czy akcje szybkie. Dalej bym powiedział, że szkodnikowo dosyć mocno, natomiast żeby zwalczyć szkodniki, należałoby się wstrzelić w dobre warunki pogodowe. Teraz po tych ulewach przędziorki i pordzewiacze znowu się troszeczkę zmyły, co nie znaczy, że z zabiegiem należy się wstrzymać i, i że przędziorki i pordzewiacze się znowu nie pokażą. Yy, należałoby po prostu poczekać na dobrą pogodę, kiedy te szkodniki z powrotem na tym liściu się pokażą i wtedy wykonać i pod kątem przędziorków i roztoczy, czyli pordzewiaczom jabłoniowym, śliwowym, i w kierunku mszyc, które no, te akurat niespecjalnie się spłukały i niespecjalnie zniknęły, ale także w, w przypadku tarcznika, który w wielu sadach, jak Państwo dobrze wiecie, bo jak macie go w sadzie, to wiecie, że go macie, który też zaczął migrację. Tak w przypadku gąsienic, czyli znowu nam się uaktywniło część zwójek. Jedne latają bardziej, drugie mniej, ale cały czas coś lata.
A pytanie, czy przy ilości, tak jak Małopolska miała osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto litrów na metr kwadratowy i sto pięćdziesiąt na litr kwadratowy, na metr kwadratowy opady, czy możemy liczyć jeszcze na tego typu produkty, nawet jeśli są ciężko zmywalne i mówimy o pięćdziesięciu powiedzmy litrach, jeżeli chodzi o zmywalności. Dalej to pewnie nikt nie testował nawet. Uważam, że te zabiegi należy powtórzyć, oczywiście jak się do tych sadów uda wjechać. I tutaj wszyscy mamy swego rodzaju kłopoty, bo przecież środkowa Polska, Warka też lało, Grójec też lał, Sącz też lał. Jedni mówią, że akurat, inni mówią, że grubo, grubo za dużo. Chcieliśmy deszczu, mieliśmy suszę, teraz staramy się nadrobić zapasy wód, stany wód w glebie, w studniach, w rzekach. No ale to chyba nie o to chodzi, ale nie od nas to zależy. Zabiegi trzeba powtarzać. W środkowej Polsce są pola, w których ciężko wjechać, bo nie ma gdzie woda spłynąć. Truskawki stojące w wodzie są dla niejednego z Was takim już widokiem całkiem normalnym. Jeżeli chodzi o góry, z kolei mamy ryzyko ściągnięcia opryskiwacza czy ciągnika z opryskiwaczem w rzędy, bo też mokro, bo też ślisko. Także każdy ma swoje kłopoty, a zabiegi trzeba będzie wykonać. Na robactwo wszelakie, tak. Natomiast tu chciałbym dodać, że w tej chwili w sadach obserwuje się bardzo dużo pożytecznych już owadów, tych błonkówek, które są naszymi takimi sprzymierzeńcami, jeżeli chodzi o walkę z mszycami. One zwąchały, że ta mszyca jest i one już tam są, czyli odskakujemy od totalnych rozwiązań. Na pewno tym bardziej w takim okresie stosujemy selektywne rozwiązania, a jeżeli już wykonujemy zabiegi, to najlepiej w godzinach nocnych, tak żeby jak najmniej takim sprzymierzeńcom podokuczać. <clears throat> Jeżeli chodzi o parcha mączniaka, parch tam, gdzie jest czysto, tam, gdzie nie ma par, plam, mankozeby, kaptany, wystarczyłoby, jeżeli chodzi o parcha, ale tam, gdzie mamy mączniaka, sięgamy po na przykład Alcedo, które oczywiście można także połączyć z kontaktami i wtedy mamy parcha i mączniaka za jednym zamachem. W co pominąłem? Nasionnicę, trześniówkę. Wojciech Barczak, Smaki Kujaw, taki magiczny tytuł. Podesłał mi zdjęcia nasionnicy trześniówki, która nic się nie boi. Łapała się wcześniej po dwie, po trzy sztuki, a tutaj nagle Apogeum. Zaczęły mocno atakować nie tylko tablice lepowe, ale także owoce. Także pozują do zdjęcia i dziękuję oczywiście za piękne fotografie, które tym razem przedstawiam Państwu prosto z Kujaw. No i oczywiście pytanie, jak zrobić zabieg, kiedy czereśnia szybko przybiera na wadze, kiedy jest dosyć dużo opadów, kiedy musimy wykonać zabiegi, a nie wiadomo, kiedy trzeba będzie zbierać. Tu mi się od razu gotuje, jak myślę sobie o okresach karencji, że te same substancje aktywne czasem mają w tej samej uprawie, na przykład deltametryna, e, raz siedem, raz czterdzieści pięć dni karencji. No, nie wiem, co powiedzieć. Można by było powiedzieć, że gorszy produkt, gdyby nie to, że na innej uprawie te karencje są trzydniowe takie, takie same, czy siedmiodniowe takie same, więc no, jest to kłopot. Natomiast y, zachęcam do tego, żeby zachować rozwagę, y, żeby to Państwa nie zniechęcało do tego, że jeżeli y, są takie rozbieżności, to będziecie oceniać to na własną rękę. Y, te krótkie karencje są po to, żeby, żeby już ich nie łamać, żeby je respektować. Jeżeli jest karencja siedem dni, czyli stosunkowo krótka, to należy przypuszczać, że akurat w tym wypadku wszelkie kwity na to zostały dostarczone i o krótszych karencjach ciężko mówić, czyli jeżeli pryskamy dzisiaj na nasionnicę trześniówkę, to nie zbieramy jutro czy pojutrze owoców. Jeżeli mówimy o odmianach, możemy to podzielić. Jeżeli w tej chwili są loty nasionnicy trześniówki, możemy to, co zbieramy jutro, pojutrze, w tym tygodniu ominąć, bo przecież jeżeli wcześniej zabiegi były wykonywane, to z tym był porządek. Jeżeli w tej chwili wykonamy zbiory w tym tygodniu, to tam jeszcze nie możemy mówić o, o tej larwie, która będzie w tych owocach widoczna. Nawet gdyby tam dochodziło do składania jaj, to po prostu nikt tego nie zauważy. Czyli te kwatery, co zbieramy w tym tygodniu, omijamy. Te kwatery, które zbieramy w przyszłym tygodniu, stosujemy na przykład sam pyretroid, a te kwatery, gdzie mówimy o zbiorze za dwa tygodnie, czyli te późne odmiany, do tego pyretroidu możemy jeszcze dolać y, automatycznie któryś z preparatów układowych o czternastodniowej okresie karencji, tak żeby wzmóc i wspomóc tą y, walkę z tą nasionnicą, która się szykuje jednak do dużego ataku. Może, może na Kujawy leciała od nas albo z tych miejsc, gdzie owoców było mniej, więc może dlatego tak długo zeszło, ale jak już się pokazała, to masowo, chociaż widzę, że i tu dziękuję od razu panu Krzewińskiemu, który w Prusach także odławia i też się pokazała nasionnica w dużej ilości ostatnich, na ostatnich odłowach.
W pułapkach, tam dwadzieścia trzy bodajże, jak, jak dzisiejsze wyniki podglądałem z jednej z tablic. I tyle, jeżeli chodzi o chemię. <clears throat> Pryskać trzeba, zabiegi trzeba powtarzać, intensywne spłukania deszczu, więc nie mówię o nowych zabiegach, tylko mówię o powtarzaniu zabiegów, które były wcześniej wykonywane na yy, brunatną, może mniej w tej chwili, ale na drobną plamistość liści drzew pestkowych. Yy, tutaj mówimy też o zastosowaniu produktów, yy, znowu powiem, z karencjami, z uwzględnieniem karencji, czyli yy, jeżeli mówimy o wiśni, na to jeszcze jest dużo czasu, do dyna, więc yy, na pewno, ale pilnujemy dodynę, stosujemy generalnie na suchego liścia, żeby też tam jakichś przygód nie było. Nawożenie, jeżeli tak, to nawożenie wapniowe. Owoce chcą pękać i owoce będą pękać, ogromna ilość wody. Nawet jeżeli to wapno dostarczamy, to nie my możemy mieć pretensji do parcia systemu korzeniowego i, i transportu ogromnej ilości e, wody do owoców, które, które wymagają dodatkowego wsparcia właśnie produktami wapniowymi, czyli Smart Seal, to mamy wapń od razu z krzemem. Tam mówimy też o, o rozwiązaniach typu N H C A Delta, która buduje wielkość owocu, ale ma też w sobie wapń. Tam mówimy też o mrówce, w każdym bądź razie na bazie mrówczanów mamy czym Państwa w tym podratować. Podtopienia, zabiegi, zmycia. O zmyciu już mówiłem, o podtopieniach, no jest to kłopot, nie ma jak w te pola wjechać. Jedyną korzyścią to może być tylko to, że takie ulewy, jak przechodziły przez gminę Jodłownik, przez no, wzdłuż całej, całego koryta rzeki, no w telewizji naoglądaliście się tych, tych, tych obrazków. Ja też miałem przyjemność popatrzeć, jak już woda opadła, bo to wtedy jest to większa przyjemność niż jeżeli oglądamy coś, kiedy jest, kiedy ta woda idzie. Trochę myszy się sadownicy z humorem śmieją, że przynajmniej jedna korzyść jest, myszy trochę się wytopiły w sadzie, więc nie jest to całkiem bez korzyści. Kto chce, to patrzy to na to przez różowe okulary. Ja mam na tyle, będziemy się stopniowo widywać rzadziej. Zabiegi powtarzamy, zwracam szczególną uwagę na nawożenie wapniowe i, nawo- i choroby mniej, natomiast przede wszystkim jeżeli chodzi o walkę ze szkodnikami z uwzględnieniem ochrony tych pożytecznych, które w Państwa sadach zagościły. Dziękuję.